Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel świata. Ta radosna nowina, którą anioł kieruje do nas wszystkich, że Jezus, jedyny Zbawiciel świata, przyszedł na ziemię, aby wyzwolić nas od lęku oraz obdarzyć odwagą i zapałem do codziennego życia w prawdzie i miłości. Ta wspaniała nowina z nieba wzywa nas, byśmy nie lękali się szukać Chrystusa, który narodził się w Betlejem, dziś wokół nas. Spotkajmy się z Chrystusem i od Niego uczmy się sprawiedliwości, prawdy, przebaczenia i miłości. Wartości, które są w dzisiejszym świecie nieatrakcyjne, pogardzane czy wręcz deptane. Żyjmy tymi wartościami i podejmujmy wszystkie życiowe decyzje w oparciu o miłość, którą jest sam Chrystus, a nasze życie stanie się o wiele łatwiejsze. Kochani, otwórzmy nasze serca na miłość Ojca Niebieskiego, którą przynosi nam wszystkim Syn Boży, Zbawiciel świata. Z odwagą Go prośmy, aby napełnił nas radością i miłością potrzebną do codziennego budowania pokoju w naszych sercach, rodzinach, miejscach pracy i wokół nas. Tego z całego serca i kolędą na ustach życzę współbraciom, rodzinie, przyjaciołom i znajomym oraz internetowym przyjaciołom z mojego kanału na YouTube czy Google+. I pamiętam o Was wszystkich w modlitwie w okresie Narodzenia Pańskiego.